Świetnie. Sergio Maja schodzi do strzału. Sergio Maja i pierwsza interwencja Macieja Foltyna. Zagłębili się do tyłu Brzeżanie. Rozsądna taktyka, kiedy nie uda się za pierwszym razem. Jeszcze w słupek uderzyli i dobił Korzemajka. Wychodzą na prowadzenie zawodnicy z Brzegu. Ale tylko dziewięć minut za nami. Tu jeszcze wiele może się stać, jak na przykład druga bramka dla Brzegu. Kacper Kędra zdobywcą tej bramki. Może teraz uda się Lęborczanom. Zobaczmy, Dawidson na lewo uderzenie, jeszcze Maciej Foltyn wyłuskał tą piłkę z linii bramkowej. Teraz właśnie bramkarz Gredaru wyprowadza kontraatak. Pusta bramka, zobaczmy, Iwaldo niecelnie do Dawidsona. jedenaście minut ponad już za nami, jeszcze będzie trzecia bramka. Tak się właśnie dzieje, Damian Makowski podbił sobie piłkę i zapakował ją do siatki, mijając Rafała Łapigrowskiego. Mamy trzy do zera dla Gredaru w tym momencie. Kolesnik i tak jest, tak się dzieje. Od razu po rozpoczęciu drugiej połowy zdobywają bramkę Lęborczanie. Zobaczymy, czy to trafienie kapitana teamu poniesie ich dalej. Kędra uprzedzony przez Madziąga, będą mieli okazję. Lęborczanie w poprzeczkę trafił Mateusz Madziąg. Sergio Maja traci piłkę. Dawid Witek. Faulowany był Witek. Będzie żółta kartka i tym samym drugi żółty kartonik dla Sergio Mai. No był chyba świadomy Portugalczyk tego, co robi, tego, jakie są konsekwencje. Będzie musiał opuścić parkiet na dzień dzisiejszy Sergio Maja. No i zobaczymy, jak poradzą sobie w osłabieniu Lęborczanie. Kędra do Kucharskiego, ten przyjął Korzemajka, wyszedł z bramki Łapigrowski! Bramka, ale przerwał grę arbiter, ale tak jest, jest bramka pomimo gwizdka. Celebrują trafienie zawodnicy z Gredaru. No i zobaczymy, czy Rafał Łapigrowski zostanie bohaterem swojej drużyny, czy jednak będą czwartą bramkę dopisywali Brzeżanie. Przed piłką chyba Michał Grochowski. Tak jest, to ten zawodnik będzie wykonywał uderzenie z szóstego metra. Grochowski czy Łapigrowski? Podchodzi Grochowski, trafił w słupek! Eksplozja radości w Lęborku, cały czas w grze jest team. Madziąg ładnie się odwrócił, zagrał na lewą stronę, jeszcze miał piłkę Davidson Silva, ale przyjął zamiast od razu uderzać i jest bramka numer cztery dla Brzeżan. Wykorzystują to fenomenalnie, że przeciwnicy grali z lotnym bramkarzem, ale szczęśliwy Maciej Foltyn, zdaje się, że to chyba on tą piłkę wybijał. W pierwszej połowie Damian Makowski, drugą połowę odpoczął Witalij Kolesnik, jednocześnie dając nadzieję w serca kibiców w Lęborku.